Dzień dobry. Witam Państwa na podsumowaniu miesiąca grudnia, będącym także podsumowaniem minionego już roku 2021 dla alternatywnego funduszu inwestycyjnego Multistrategia. Grudzień był bardzo pozytywnym miesiącem dla inwestorów na globalnych rynkach finansowych. Te globalne rynki finansowe doświadczyły takiego klasycznego rajdu Świętego Mikołaja, czyli sytuacji, w której pod koniec roku wartość indeksu dynamicznie rośnie. Jak na tym tle zachował się fundusz Multistrategia, którego celem, przypomnę, nie jest ściganie się z rynkiem, a generowanie umiarkowanej, pozytywnej stopy zwrotu niezależnie od warunków rynkowych? Zachował się bardzo przyzwoicie, generując stopę zwrotu na poziomie plus 0,28%, co pozwoliło mu zakończyć rok ze stopą zwrotu na poziomie plus 1,4% po uwzględnieniu kosztów oraz obciążeń podatkowych funduszu. Także rok kończymy pozytywnie, zacierając delikatnie to negatywne wrażenie listopadowe, kiedy fundusz wygenerował delikatny, delikatny minus. Więc na razie traktujemy ten listopad jako jednorazowy wypadek przy pracy i powracamy do pozytywnej tendencji, jaką jest generowanie pozytywnych stóp zwrotu. Co na tą stopę zwrotu w wysokości plus 0,28% się złożyło? Pozytywnie kontrybuowała ta część klasyczna, a więc ta część złożona z akcji i obligacji. Konkretnie, jeżeli mielibyśmy rozbić tą część na te dwie podczęści, nazwijmy to, czyli akcyjną i obligacyjną, no to akcyjna kontrybuowała pozytywnie. Mieliśmy ekspozycję długą na rynek akcji w wysokości około 10% portfela. Tutaj zdecydowanie pozytywny wpływ na ten końcowy wynik grudniowy. Umiarkowanie negatywnie kontrybuowała część obligacyjna. Co prawda jej udział w portfelu był stosunkowo niewielki, bo też wynosił około 10%, więc ten umiarkowanie, czy ten negatywny wpływ części obligacyjnej był naprawdę bardzo umiarkowany. No i jeżeli chodzi o część alternatywną, to jest już to chyba, znaczy nie chyba, tylko na pewno w naszym wypadku regułą, że liczba pomysłów trafionych względem nietrafionych była bardzo, bardzo korzystna, bo zamknęliśmy pomysłów 7 z zyskiem, a ze stratą tylko 2. Więc nasza relacja minimalna 2 do 1 ponownie z nawiązką została zachowana, co sprawia, że od początku działalności funduszu ta relacja, czy ten udział pomysłów trafionych do nietrafionych wynosi 37 pomysłów trafionych i jedynie 12 nietrafionych. Więc ta część też kontrybuowała pozytywnie.
Jesteśmy z niej zadowoleni. Co prawda mogło być lepiej, bo jednak udział tych dwóch pomysłów nietrafionych, zamkniętych w wyniku był znaczący, więc summa summarum ten wynik jest przyzwoity, jest pozytywny, na poziomie, przypomnę, niespełna 0,3% na plusie, ale mogło być delikatnie lepiej. Czy jesteśmy z siebie zadowoleni, patrząc przez pryzmat ostatnich 6 miesięcy? Wystawiamy sobie ocenę dobrą z plusem. Uważamy, że w większości przypadków udało nam się wykorzystać te nadarzające się okazje inwestycyjne. Na tyle jesteśmy zadowoleni z tego, co osiągnęliśmy w ostatnim półroczu, jeżeli chodzi o wynik, że zdecydowaliśmy się, że najprawdopodobniej na początku lutego będziemy chcieli przeprowadzić jakąś niewielką emisję akcji do naszego funduszu Multistrategia i pozyskać inwestorów. Także zapraszam do śledzenia strony Multistrategii, gdzie pewnie w trakcie no już trwającego miesiąca stycznia pojawią się jakieś nowe szczegóły odnośnie właśnie tej potencjalnej emisji, z którą wstępnie celujemy na początek lutego. A na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Korzystając z okazji, także chciałbym Państwu złożyć życzenia wszystkiego dobrego w nowym roku, pozytywnych stóp zwrotu, także z inwestycji w fundusz Multistrategia. No i oczywiście do zobaczenia i do usłyszenia za miesiąc.